Dzień dobry, witajcie, witajcie przy mojej codziennej porannej szklance. Dzisiaj znowu musiałem przebrać się w specjalny pasiak i przygotować bardzo dokładnie do tego nagrania, bo, bo tego wymaga sytuacja, którą Wam chcę za chwilkę przeczytać i przedstawić. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo będzie to troszkę, niby z jednej strony się przygotowałem do tego dosyć solidnie i porządnie, a z drugiej strony jak zwykle coś pewnie wyskoczy w międzyczasie, więc bądźcie na to przygotowani, że nie wyjdzie tak, jakbym sobie tego życzył. Z owocu, czytam z księdza Wujka. Z owocu drzew, które są w raju, pożywamy, ale z owocu drzewa, które jest w środku raju, rozkazał nam Bóg, abyśmy nie jedli i nie dotykali się go, byśmy snać nie pomarli. <clears throat> Jedno. Drugie. Drugi cytat. Również z tłumaczenia księdza Jakuba Wujka. Sprzed setek lat tłumaczenie. I wywiódł Pan Bóg z ziemi wszelkie drzewo, piękne ku widzeniu i ku jedzeniu smaczne. Drzewo też żywota w środku raju i drzewo wiadomości dobrego i złego. A rzeka wychodziła z miejsca rozkoszy. <clears throat> To jest tytułem wstępu. A teraz zrobimy troszkę przeskok. Koniec na razie, na razie koniec tych cytatów biblijnych. Widzicie za mną obraz. On już był przedstawiany, gdy ja ubierałem ten mój pasiak tutaj specjalny, żeby to się komponowało, żebym się tutaj scalił z tym otoczeniem, żebyście tylko tutaj moją głowę widzieli. Widzicie tylko paski, mój łeb gadający, mignięcie czarnej. O, bez tego się nie da. Będzie dzisiaj z malowaniem. Z malowaniem. Będę malował dzisiaj na wizji. Nie na białym, tak jak zwykle, czy na folii, chociaż, chociaż zaraz zobaczycie. Patrząc na obraz, czytając mądre księgi, co widzicie? Czytacie, składacie literki w wyrazy, wyrazy w zdania, te budujecie w, jakieś, w jakąś formę przekazu, gdzie ktoś coś wam tam napisał i wy to zrozumieliście, albo wydawało się wam, że pewne rzeczy zrozumieliście. A nieraz rzeczywiście rozumiecie. Z obrazem jest dosyć podobnie. Patrzycie na obraz i co widzicie? Skoncentrujmy się tylko na tym jednym. Na tym jednym, obojętne, czy się to wam podoba, czy nie. To jest taki, to jest obraz przykładowy i on po to między innymi powstał, że miał być użyty w formie przykładu. Widzicie tutaj na nim paski, tak jak na mnie. Widzicie pasiaka i w tych poziomych paskach tkwi moja głowa i tutaj też coś tutaj tkwi.
Widzicie pewną warstwę kompozycyjną. Pierwsza warstwa, warstwa kompozycji. Poziomo ułożone pasy z jednej, z drugiej strony. Skontrastowane z pionowymi pasami. Czyli widzicie dwa kontrasty i gdzie te pasy poziome i pionowe stykają się, widzicie pewien rejon. Tak jest generalnie zbudowana kompozycja tego obrazu, ale nie do samego końca. Zaraz Wam wytłumaczę dalej. To jest pierwsza warstwa, warstwa kompozycyjna. Druga warstwa to warstwa koloru, warstwa malowidła, warstwa położenia kolorów. I co widzicie? Widzicie dwa zestawienia zimnego koloru, zimnego turkusu, zimnych odcieni różnych, troszkę złamanych turkusów i widzicie kolor fioletowy, który już wchodzi w kolor ciepły. Widzicie pewne zestawienia ciepłego z zimnym, pewien kontrast. Szczególnie widoczny jest na przykład jeden kontrast tu, razem te, te zimne kolory razem z ciepłymi. Widzicie kilka kontrastów, widzicie gamę kolorystyczną, która jest dosyć zawężona, nie? Nie ma tutaj migotania, nie ma tutaj stu tysięcy kolorków, które by się Wam tutaj mieniły i migotały jak, jak choinka. To, i to jest druga warstwa. Jest jeszcze warstwa trzecia tego obrazu, mianowicie warstwa, której Wy nie widzicie, bo nie wiecie, o co facetowi chodziło. Po co on to zrobił? Po co namalował tego pasiaka tutaj, który widzicie za Wami? Nieważne, czy on się Wam podoba, czy nie. Nie wchodzę w kwestię gustu waszego, waszych upodobań, waszych smaków, waszych wysublimowanych tam wyobraźni, czy tam wyobraźni, która się tam Wam jeszcze gdzieś tam w głowie będzie rodziła. Chociaż to też byłaby następna warstwa, co ten obraz Wam przekazuje, ta kompozycja plus te kolory. Ale teraz dochodzimy do warstwy treści. Czy ten obraz w ogóle zawiera jakąkolwiek treść? Poza jakimiś w miarę rytmicznymi, w miarę o jednakowej odległości między sobą, tymi poziomymi krzywymi, bo one są krzywo jeszcze do tego namalowane paskami, plus tymi krzywymi pionowymi, jeszcze takimi rwanymi tu pośrodku. Czy jest tam jakakolwiek treść? No nie ma. No bo co wy tu widzicie? Nie ma liter, nic tutaj nie jest napisane. Nie widzicie tego. Dla, dla malarza, dla człowieka, który maluje, który tworzy, w ogóle tworzy sztukę, jedną z najgorszych rzeczy to jest tłumaczenie się, co artysta chciał przedstawić, co artysta chciał powiedzieć. To jest katastrofa, gdy musi się tłumaczyć. Ale ja do tego obrazu muszę zrobić tłumaczenie, żeby wam pewne rzeczy spróbować mm, Pokazać, spróbować pokazać. Tak jak na tym obrazie widzicie jedną warstwę, którą wam pokazałem, drugą warstwę, która jest warstwami oczywistymi i nie widzicie warstwy trzeciej, co artysta miał na myśli. No bo nie macie punktu zaczepienia, nie macie klucza. Nie macie klucza, jak odczytać to, co za mną tutaj widzicie. Bez tego klucza nie zrozumiecie ani tych pasków poziomych, ani tych pasków pionowych, ani tego zderzenia tych pasków i nie zrozumiecie kontrastu między jasnymi i ciemnymi, które się gdzieś zderzają w tym rejonie. Nie macie klucza. Jak dam wam klucz, to część z was odczyta treść, jaką niesie ten obraz. Podobnie jest w tym, co przeczytałem wam na samym początku tego dzisiejszego nagrania. Jak nie macie klucza, to nie zrozumiecie, co tam jest napisane. Wy tylko zobaczycie pierwszą warstwę, zbudowane zdania, mówię o tej księdze. Zobaczycie drugą warstwę treści, jakiejś tam dziwnej treści. Możecie próbować kombinować, zderzać ten jeden cytat, który przeczytałem, z drugim cytatem, który przeczytałem z Księgi Rodzaju i nie macie klucza. I dalej nic nie wiecie, po jaką cholerę oni to napisali. Czy świta wam? I teraz wyobraźcie sobie, przeskakujemy teraz do tego mojego tutaj płótna. Wyobraźcie sobie, że dostajecie ode mnie klucz, czyli tytuł. Co to jest? O co tutaj chodzi? Znaczy, o co chodzi? Jak się, jaki jest tytuł tego? Jak ja wam powiem, że tytuł tego obrazu to jest Drzewa Edenu. Część z was uruchomi jakąś, jakiś pokład wyobraźni i odczyta, o co facetowi chodziło, malując coś takiego. Ale to tylko będą pojedyncze osoby, którzy to oglądacie. Natomiast jeżeli pokażę wam teraz, jak zastosować ten klucz, to wszyscy powiecie, o kurde. I tak samo jest w Starym Testamencie. Jak dostaniecie klucz, będziecie znać klucz do rozszyfrowania, do rozpracowania tej starej księgi, będziecie wiedzieć, jak to czytać. W moim przypadku, mojego obrazu, ja mam klucz i mogę wam teraz, i zaraz wam ten klucz pokażę. Natomiast nie dam wam klucza do odczytania tego. To jest cwanie napisane, to jest inteligentnie napisane. To teraz tak, przechodzimy do, do tej warstwy mojego, mojego. Ja tu mówiłem, że ja mam tutaj wszystko przygotowane. Dobra, jesteśmy. Zaczynamy. Dobra. Żeby było, żeby było widoczne, ustawię to tak, żeby się to jak najmniej odbijało. Teraz tak. Pamiętajcie, kluczem są drzewa Edenu. Wybrałem celowo taki piękny, piękny alizarin. I teraz tak. One rosną na ziemi, prawda? Wyrosły z, drzew, z ziemi, nie? Proszę bardzo.
Widzicie to? Ja po- poprawiam po tym, co jest w podkładzie. Co wyrosło? Wyrosło drzewo poznania dobrego i złego, tu jest jego pień, i wyrosło drzewo życia. To drzewo życia jest dokładnie po środku, to jest jedna druga części tego obrazu. Po środku, tak jak w Edenie. Nie wierzycie? No to zobaczcie dalej. To drzewo ma tutaj gałęzie. Proszę bardzo, drzewo życia. One dalej się przedłużają. Zobaczcie, ta gałąź się przedłuża dalej, ta się przedłuża dalej i jeszcze jest jedna gałąź, która się przedłuża. Ale te przedłużenia tych gałęzi nie mają nic wspólnego z pasami tej ziemi, która jest pozioma. To jest jedno. I teraz zobaczcie drugie drzewo. Drzewo poznania dobrego, dobra i zła. Tu są jego, tu są jego gałęzi. Zobaczcie, one się z niczym innym nie łączą. Wszystkie te inne pionowe i poziome kreski z niczym się nie stykają. Macie do czynienia, no widzicie, nie wiem czy, o, może teraz lepiej. Rozumiecie? Macie do czynienia z dwoma drzewami, bo podałem wam klucz. Na jakim kluczu te dwa drzewa funkcjonują? Gdzie one są w tym, w tym zgiełku świata, czyli w całym tym tekście? I teraz, gdy macie już klucz podany, już inaczej widzicie, już inaczej odczytujecie ten obraz. Wiecie, że obraz powstał po to, żeby ukryć te dwa drzewa, żeby ich nie było widać. Treść jest ukryta w obrazie. Tu jest to samo. Nie znacie klucza, słyszycie bełkot, niezrozumiałe obrazy, niezrozumiałe obrazy, bo te, ten tekst pokazuje obrazy, on opisuje pewne sceny, pewne sceny nie tylko rodzajowe, pewne opisy, pewne zdarzenia pokazuje, a dalej nie macie klucza, nie wiecie, o co w tym bełkocie, bełkocie chodzi, nie wiecie, o co chodzi w całym tym obrazie, bo nie macie klucza. I to jest całe moje dzisiejsze, całe moje dzisiejsze artystyczne nagranie. Życzę Wam nie objadania się na, na święta. Życzę Wam, o, życzę Wam panowania nad własnym talerzem. Mnie się ten pierwszy dzień wczorajszy udaje, a teraz mogę się spokojnie dalej przebrać. Do następnego razu. Trzymajcie się.